Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar, Geek Factor T V. Witam w kolejnym odcinku Geek Factor News. Tradycyjnie zaczynamy od ogłoszeń parafialnych. Słuchajcie, w ogłoszeniach parafialnych, tak, jeśli chodzi o rzeczy, które się u nas dzieją, to nic takiego super specjalnego, oprócz może paru gier, które się pojawiły do recenzji, między innymi do... O Jezus! Do recenzji się pojawiło Mamy Szpiega dwa, czyli druga część bardzo fajnej gry imprezowej. Ostatnio te, w pierwszą część graliśmy na Sylwestra i po prostu było rewelacyjnie, wszystkim gra się spodobała. No więc w sumie nie mogę się doczekać, aż rozegram parę partii z tymi nowymi lokalizacjami. No i z drugim szpiegiem, ponieważ ta gra oferuje nam taką możliwość. Inną grą, którą się u nas pojawiła, to gra Najeźdźcy z Północy. Najeźdźcy z Północy, gra, która powstała dzięki Kickstarterowi w Polsce, ukazała się dzięki Wspieram To, wydana w Polsce przez wydawnictwo Games Factory Publishing. No słuchajcie, powiem tak, jeszcze w nią nie grałem, jutro mam nadzieję, za, nie, w czwartek mam nadzieję, dzisiaj jest poniedziałek, zagrać w to pierwszy raz. E, powiem tak, obejrzałem wideoinstrukcję na Watch It Played i jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy tej gry, bo zapowiada się takie bardzo fajne, solidne euro w klimatach wikingów, co ja jestem bardzo na tak. E, więc to są tak naprawdę te dwa tytuły, które się ostatnio pojawiły, bo tak poza tym to nic więcej. No i oczywiście o innych rzeczach będziecie informowani na bieżąco, a tych recenzji możecie się spodziewać. Nie wiem dokładnie kiedy, bo jak już kiedyś mówiłem, tych gier do kolekcji jest całkiem sporo. Tak rękę mam teraz wysoko, dlatego że układam te gry na samym szczycie stosu gier, które mam do zrecenzowania, więc jestem teraz przy moim biurku, więc wyobrażacie sobie, co się dzieje. Więc słuchajcie, jeśli chodzi o Wspieram to, to tutaj mogę, mogło mnie parę rzeczy pominąć, więc jeżeli nie powiem o jakiejś kampanii czy coś, to zwróćcie uwagę, bo ja tak naprawdę zwróciłem uwagę na jedną konkretną kampanię, nawet nie wiem jeszcze, jaki będzie jej adres. Jest to kampania Wojownicy Midgardu. Dokładnie tak, bardzo znana gra Champions of Midgard doczeka się polskiego wydania, doczeka się go za sprawą wydawnictwa Czacha Games. I ta kampania na Wspieram to wyruszy, wystartuje dziesiątego stycznia, czyli jutro, z mojego punktu widzenia, o godzinie dwunastej w samo południe. Teraz słuchajcie, fajna sprawa jest taka, że do piętnastego stycznia te early birdy, czyli te takie, naj, naj, że tak powiem, najbardziej korzystne oferty dla tych, którzy się najszybciej zdecydują, będzie, będą te oferty obowiązywały do piętnastego stycznia i tam cena wyniesie sto trzydzieści złotych, znaczy cena. Kwota wsparcia, która umożliwi Wam otrzymanie egzemplarza gry Wojownicy Midgardu, to będzie sto trzydzieści złotych, co jest okazją chyba nie byle jaką, bo sugerowana cena, sugerowana, sugerowana cena detaliczna yy, ostat- będzie na poziomie dwieście dziewięć złotych. No więc macie, jakby nie patrzeć, osiemdziesiąt złotych taniej, a wspieracie wydanie. No więc dla mnie super sprawa, gra o grze słyszałem same dobre rzeczy, więc no nie uda mi się niestety jej raczej do, przed kampanią na pewno nie, a nawet chyba do końca kampanii nie, na pewno nie, na pewno nie uda mi się jej do końca kampanii, że tak powiem, wam zaprezentować. Może jak już będzie bliżej premiery, to może wtedy się na kanale pojawi, ale no wygląda to bardzo interesująco. Jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, to już tak naprawdę wszystko, ale nie do końca, ponieważ mam dla Was specjalną wiadomość od kogoś, kto bardzo chciał się, że tak powiem, e, chciał się z Wami podzielić e, paroma przemyśleniami, więc teraz na chwilę oddaję głos koledze Magotowi.
Witajcie moi drodzy, Mago z tej strony. Pozwoliłem sobie wprosić się dzisiaj na chwilę do Geek Factor News. Z góry przepraszam za monotonne tło, tylko dodałem te dwa sweetaśne bulldogi, żeby nie było tak nudno. I za może niedoskonałą jakość obrazu i dźwięku, ale no, Kaczmar ma dobry sprzęt, a ja to robię chałupniczymi sposobami. Po co tu jestem? Po pierwsze, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za bardzo miłe i ciepłe słowa pod, jako komentarze do mojego filmiku Top pięć gier planszowych dwa tysiące szesnastego roku. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Było to wszystko bardzo miłe, bardzo motywujące. No a jak jest popyt, który najwyraźniej jest na mnie, no to będzie i podaż i będę starał się naprawdę być coraz częściej na kanale, w, na, w nagraniach. Z tym wiąże się pewne drobne ogłoszenie z mojej strony, mianowicie zaczęły się pojawiać pytania, to kim ja właściwie jestem, coś o mnie, żeby coś tam Kaczmar, żeby może coś o mnie powiedział, albo żebym sam coś powiedział, że może jakieś wideo shelfie z mojej strony na wzór tego, co zrobił Kaczmar, więc z tej, z tego miejsca od razu mogę zapowiedzieć, że tak, będzie moje wideo shelfie. Nie wiem kiedy dokładnie, na razie nic nie obiecuję, ale na pewno taki filmik na kanale się pojawi. I druga rzecz, chciałbym Wam, to co już zresztą Kaczmar jakiś czas temu zrobił, przypomnieć Wam, że poza kanałem i poza naszą stroną na Facebooku jest też nasz blog, od którego wszystko się zaczęło. I na tymże blogu postanowiliśmy z Kaczmarem troszeczkę go reaktywować i, i wrzucać tam więcej materiałów ze słowem pisanym. I serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z trzema tekstami, które wrzuciłem dosłownie w ciągu ostatnich dwóch, trzech dni. A mianowicie są to troszeczkę zaległe, ale no tam święta, Nowy Rok i tak dalej, relacje z trzech koncertów, które odbyły się w grudniu w gdańskim klubie B dziewięćdziesiąt, a mianowicie Vader trzeciego grudnia, Polska Legendarna grupa death metalowa Vader. ósmego grudnia odbył się koncert szwedzkiego zespołu Amon Amarth, a osiemnastego grudnia odbył się koncert o dosyć przewrotnej nazwie, biorąc pod uwagę zespoły, jakie przyjechały, koncert Metalowa Wigilia. Nie miało to nic wspólnego z bożonarodzeniową Wigilią. Także serdecznie zapraszam Was do zapoznania się, do przeczytania tych tekstów. Może Wam się spodobają. Piszcie w komentarzach, czy chcecie takich relacji, czy kompletnie Was to nie interesuje. Serdecznie zapraszam, przeczytajcie, sprawdźcie. No i co? Z mojej strony na dzisiaj to chyba tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mnie, jak i Kaczmara, i przekazuję mikrofon mojemu szanownemu koledze. Trzymajcie się.
Więc tak, dzięki Magot bardzo, że zdecydowałeś się, jak że tak powiem, dołączyć tutaj do Geek Factor News. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, bo mi osobiście to się podoba, że i moim zdaniem można by z tego uczynić jakąś, że tak powiem, stałą część Geek Factor News, o ile oczywiście czas i możliwości pozwolą. Więc to tak, teraz już naprawdę wszystko, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, przechodzimy do newsów. Z newsami, moi drodzy, w miarę skromnie, jak już w zeszłotygodniowym odcinku też mówiłem, o, wspominałem o filmie Thor Ragnarok, teraz się pojawiło pierwsze zdjęcie do filmu Thor Ragnarok, a właściwie to nawet nie zdjęcie do filmu, bo to jest zdjęcie z planu, gdzie widzimy Chrisa Hemswortha, którego, który rozmawia z reżyserem tego filmu. No i to jest tak, mamy to pierwsze zdjęcie, ale pojawiła się też oficjalna fabuła. I jak wiecie, w samym... Zresztą dobra, zaraz po kolei. Oficjalna fabuła wygląda tak, że Thor został zamknięty w jakimś więzieniu międzygalaktycznym, międzywymiarowym. Nie ma swojego młota, więc jest totalnie pozbawiony swoich tych takich najważniejszych mocy. I musi wrócić do Asgardu, żeby powstrzymać nadchodzący Ragnarok, który ma na całą, czyli jakby koniec czasów, w ogóle koniec wszystkiego dla Asgardu. A ten Ragnarok ma być sprowadzony przez złowieszczą Helę. To będzie główny czarny charakter w tym filmie, Hela. Ale zanim mu się to uda, zanim mu się uda wrócić do Asgardu i powstrzymać ją, będzie musiał się wydostać z więzienia. Żeby to zrobić, będzie musiał stoczyć gladiatorski pojedynek przeciwko komu? Spoiler alert w sumie, więc możecie wyłączyć teraz i za trzy kilkadziesiąt sekund włączyć, przewinąć kilkadziesiąt sekund do przodu. Bo ten gladiatorski pojedynek to jest oficjalna fabuła, więc to będzie wszędzie podane, to podejrzewam będzie w trailerach i tak dalej. Ten pojedynek stoczy przeciwko Hulkowi. Więc tak, jakimś cudem Hulk po drugiej części Avengersów pojawił się gdzieś tam i tam w tym więzieniu wylądował razem z Thorem. Więc tak będzie wyglądał Thor Ragnarok, w którym już wiemy, w jakiej posta- w jakiej formie, że tak powiem, pojawi się Hulk. Kolejny film, o którym chcę powiedzieć, to Uncharted, czyli film oparty na bardzo popularnej grze komputerowej. Joe Carnahan, reżyser takich filmów jak Narc, jak The Grey z Liamem Neesonem. Naprawdę bardzo zdolny reżyser. Właśnie skończył pisać scenariusz i ten właśnie umieścił na Instagramie takie oto zdjęcie, gdzie tak pokazuje, że scenariusz jest gotowy i wszystko fajnie. Mają zdjęcia zacząć w tym roku. Premiera jest przewidziana na dwa tysiące osiemnasty rok. Uncharted, gra, w którą ja osobiście nie grałem, ale no, jest jedną z kultowych gier ostatnio, teraz chyba czwarta część wyszła, o ile się nie mylę. No i ja wiem, jakby wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że to może być dobry film, bo jest sporo utalentowanych ludzi w to zaangażowanych, ale e, no ostatnie przykłady, tak Warcraft, Assassin's Creed, znaczy ja nie oglądałem Assassin's Creed, no ale z tego co słyszałem, no niestety to po raz kolejny pokazuje, że dobre gry niekoniecznie się dobrze ogląda na dużym ekranie w postaci filmów. Więc no nie wiem, nie wiem czy jest ktoś na, na tym etapie, biorąc pod uwagę historię filmowych adaptacji gier komputerowych, jest w stanie się, że tak powiem, tak naprawdę szczerze cieszyć na to, że będzie film oparty o Uncharted. No ale będzie. Jest w dobrych rękach, no ale z drugiej strony Assassin's Creed był w dobrych rękach, Warcraft był w dobrych rękach. No nie wiem. Teraz słuchajcie, z newsów telewizyjnych Jack Ryan, a w jego roli będzie John Krasinski. Pamiętacie, jakiś czas temu mówiłem, że będzie serial o Jacku Ryanie, czyli o tym słynnym postaci, słynnej postaci z powieści Toma Clancy'ego. Już był kilka razy na ekranie, na dużym ekranie w filmach odgrywany przez Aleka Baldwina, przez Harrisona Forda, przez Bena Afflecka, a ostatnio przez Chrisa Pine'a. Teraz John Krasinski się tego podejmie. Ja Johna Krasinskiego, Krasinskiego bardzo lubię od czasów The Office, więc bardzo mu kibicuję. Teraz wiemy, że nie wiadomo, to mają jakoś zacząć zdjęcia w tym roku, nie wiadomo dokładnie, kiedy on będzie jeszcze dostępny, ten serial. Natomiast wiemy, że reżyserem będzie Morten Tyldum, to jest, to jest facet, który wyreżyserował film Imitation Game, czyli znany też film o Alanie Turingu z Benedictem Cumberbatchem w roli głównej. A jednym z twórców tego seriali będzie Carlton Cuse. Carlton Cuse jest odpowiedzialny za taki może znany wam serial Lost. Lost to jest mój ulubiony serial wszechczasów, więc fakt, że on będzie ten serial robił, będzie za niego współodpowiadał, to jest dla mnie bardzo dobra nowina. Zwłaszcza że Carlton Cuse teraz, jak skończył Lost, to ostatnio głównie się zabrał za serial Bates Motel o młodym Normanie Batesie i Bates Motel jest rewelacyjny, więc ewidentnie Carlton Cuse, Lost to nie był wypadek przy pracy, Carlton Cuse zna się na rzeczy. Więc to jest bardzo dobra rzecz, bardzo dobra wiadomość. Kolejny news dotyczy postaci komiksowej Constantine. Constantine, jak wiecie, jest egzorcystą, tylko takim nietypowym dosyć i bardzo, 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 że tak powiem, trudnym, ciężkim w obyciu. Teraz D C, bo to jest postać z komiksowego świata D C. D C ma, ma średni, że tak powiem, średnio im idzie, średnio im wychodzą adaptacje filmowe, natomiast w, na małym ekranie radzą sobie całkiem nieźle dzięki takim serialom jak Arrow, Supergirl, Flash. Te seriale mają dużo fanów, generalnie się co do zasady podobają, więc no, pod tym względem jest okej. Constantine był taką jakby ich wpadką. To nie jest tak, że serial nie miał fanów, bo ja, ja obejrzałem pierwszy odcinek i pamiętam, że był okej, tylko nie na tyle, żebym oglądał dalej. Nie wciągnął mnie na tyle, żebym oglądał kolejne odcinki. No natomiast oglądalność miał na tyle słabą, że stacja N B C go zrzuciła i na chwilę jeszcze w jednym odcinku Arrowa się pojawił jako Constantine. Ten aktor Matt Ryan jako Constantine się pojawił w odcinku, jednym odcinku Arrowa. No ale potem cisza. No i teraz wszyscy myśleli, że może ta sama stacja, czyli C W, na której lecą Supergirl, e, Arrow i Flash i Legends of Tomorrow, no wszyscy myśleli, że okej, no to może w takim razie wskrzeszą Konstantina też na tej stacji. I tak i nie. Ta stacja wskrzesi Konstantina, ale niestety nie w tej postaci, w, tylko w postaci animowanej. Nawet się już pojawia pierwsza ilustracja, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Yy, I z tego co wiem, podobno Matt Ryan ma udzielać głosu tytułowej postaci. Więc będziemy go słyszeć, nie będziemy go widzieć. Nie wiem, jeżeli jesteście fanami serialu Constantine, ja, ja sam myślę, noszę się zamiarem, żeby dać temu serialowi jeszcze szansę, zwłaszcza że wiem, że nie będę musiał poświęcać mu nie wiadomo ile czasu, bo było raptem chyba tam z dziesięć odcinków. Ale naprawdę, ja słyszałem, że ten serial, słyszałem takie opinie, że serial e, może nie jest jakiś zachwyt, nie, nie, jest, nie wzbudza zachwytu, ale jest podobno całkiem niezły. I zdecydowanie zasługiwał na to, żeby dać mu więcej szans niż tam te kilka odcinków, ten niepełny jeden sezon. No ale zobaczymy, może wasze zdanie jest takie właśnie, że może oglądacie, oglądaliście ten serial i byście chętnie rzucili okiem. I ostatnim takim newsem jest to, że wczoraj odbyło się wręczenie nagród Złote Globy. Nie będę wam tutaj przedstawiał wszystkich laureatów, ale chcę powiedzieć o jednym, który po prostu zamiótł. I tym filmem jest La La Land. To jest musical z Ryanem Goslingiem i Emmą Stone w rolach głównych. Jest to taki musical, to jest, to jest oryginalny materiał, to nie jest adaptacja niczego. Jest to musical o młodej aktorce, młodej dziewczynie, która stara się być aktorką, i młodym muzyku, który stara się być docenionym jazzowym muzykiem, i oni się spotykają, się zakochują. Wszystko się dzieje w Los Angeles, więc to jest to La La, czyli L A, tak? L A, L A Land, czy tam La La Land. Wygląda to... Powiem tak, zacząłem trailer i mi się to spodobało. Ja musicale znoszę, toleruję, nie jest to może mój ulubiony gatunek filmowy, ale jeżeli jest dobry musical, to mi się spodoba. I właśnie, no, opinie o La La Land były, zanim jeszcze były te nagrody wręczone, już były takie, że to jest jeden z najlepszych filmów tego minionego roku. I teraz to tylko potwierdza, bo La La Land dostało nagrody za najlepszy film w kategorii komedia musical, najlepszy aktor w musicalu komedii dla Ryana Goslinga, najlepsza aktorka w musicalu komedii dla y, Emmy Stone, najlepszy scenariusz, najlepszy reżyser, najlepsza muzyka, najlepsza piosenka.
Więc ten film oficjalnie jakby wskoczył na prawie że szczyt listy filmów, które ja jeszcze, które ja koniecznie chcę obejrzeć. I na pewno nie zrobię listy top dziesięć filmów z dwa tysiące szesnastego, dopóki nie obejrzę tego filmu. Jest jeszcze parę filmów, które chcę obejrzeć, zanim zrobię taką listę z Magotem, ale ten film muszę zobaczyć. W tym momencie już go muszę zobaczyć. Bo to jest podobno taki... Zresztą to widać po trailerze, obejrzyjcie sobie trailer w sieci. To jest taki musical, który się odnosi trochę do tych starszych musicali, z czasów, kiedy musicale z Hollywoodu wychodziły po prostu jeden za drugim i każdy jeden był rewelacyjny. I to podro- trochę się odnosi do tych czasów i jeżeli znacie te klimaty i jesteście fanami tych klimatów, to myślę, że to jest coś warte zwrócenia uwagi. Dobra, to tyle jeśli chodzi o newsy, przechodzimy do Q and A. Q and A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać. Wy zadajecie mi pytanie w komentarzach, ja odpowiadam na nie w kolejnym odcinku za tydzień. Teraz, o ile się nie mylę, mamy pięć pytań. pięć pytań zostało zadanych tydzień temu podczas Geek Factor News i lecimy z tematem. Kyzio. Cześć Kaczmar, cześć Kyzio. Posiadasz może informację na temat ewentualnego dodruku gry Scythe w wersji P L? Na pewno będzie. Obecnie jest ona nie do kupienia w żadnym sklepie, no nic dziwnego. Znikają momentalnie nawet używane egzemplarze wystawione na popularnym portalu aukcyjnym za czterysta złotych. E, będzie, będzie, słuchaj, e, dodruk, z tego co wiem, będzie jakoś chyba na wiosnę, tak mi się wydaje. Na wiosnę najpóźniej ma być ten, ma, ma być dodruk gry Scythe. E, no, to jest rewelacyjna gra, więc totalnie mnie nie dziwi, że ona po prostu się pojawiła i znikła. E, ale poczekaj, poczekaj na dodruk, bo no jednak czterysta złotych za używkę, no bez przesady. To jest bardzo dobra gra, jest warta swojej ceny, bo ja wiem, że to nie jest tania gra, jest bardzo dobra, ale mówię, jak już wydawać takie pieniądze, to przynajmniej za oryginał, ale gra jest warta pieniędzy, bo to jest naprawdę... Ostatnio robiliśmy top dziesięć i Magot robił top pięć i ona się u nas pojawiła na drugim miejscu, bo to jest po prostu świetny tytuł. E, więc mówię, wiosna, tak mniej więcej powinno być. Dzięki bardzo za pytanie. Geku, e, top największych rozczarowań, moim zdaniem zbędny. No proszę. Q and A. Czy jest szansa na upublicznienie tajemniczej listy z poczekalnią seriali do obejrzenia? Pff, wiesz co, może kiedyś, może podczas jakiegoś Geek Factor News bym to zrobił. E, nie wiem, czy chce mi się robić, nie wiem, czy jest sens zrobić o tym osobny odcinek. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. E, mam tą poczekalnię, tak ja to poczekalnię mam tutaj. Więc musiałbym sobie ją spisać, musiałbym się cofnąć, musiałbym pomyśleć, ale e, no, ta lista by była długa chyba. Bo ostatnio totalnie nie mamy czasu na seriale. E, teraz zaraz jak skończę nagrywać, siadamy do najnowszego odcinka Sherlocka, bo to Sherlock, to trzeba oglądać. Ale no mówię, teraz zaczęliśmy oglądać też Młody Papież, taki serial. Cztery odcinki obejrzeliśmy. Jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Ale wiesz co, zastanowię się nad tym.
Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem taka topka e, seriali, które chciałbym obejrzeć, a nie mam czasu, to jest coś, co byście chcieli zobaczyć. Dzięki Ci bardzo, Geku, za pytanie. Boz! E, top dwadzieścia wszechczasów. Top dwadzieścia nie będzie, ale będzie top dziesięć, spokojnie. E, najlepszego w nowym roku dobicia do trzech tysięcy subów. Bardzo Ci dziękuję, też mam taką nadzieję, że, że do trzech tysięcy subów dobijemy w tym roku. Q and A. Jest szansa na gameplay Robinsona. Szansa jest zawsze. Jest cień szansy na nadzieję, że będzie gameplay Robinsona. Ale nie prędko. Naprawdę nie prędko. Jest dużo rzeczy, które hamuje, że tak powiem, nakręcenie jakiegokolwiek gameplaya. My się z Gambitem umawiamy od dawna, że sobie się spotkamy i nakręcimy sobie gameplaye trzech krótkich gier dla dwóch osób tam. Ja już nawet nie chcę zdradzać tytułu, bo może jednak nam się to uda kiedyś zrobić i wtedy mamy niespodziankę. Ale no mówię, na razie, na razie nie ma na to szans. Jest szansa ogólnie, ale nie w tej chwili. Może jak, nie wiem, za jakiś czas będę miał inną pracę albo jakoś się inaczej będą sprawy układały, będę mógł sobie pozwolić na trochę więcej czasu, będę jakoś, nie wiem, może mniej gry, do, <laughs> może mniej gier do recenzji brał, to może sobie pozwolę na takie zabawy właśnie z materiałami różnymi typu gameplaye. Ale dzięki Ci bardzo za pytanie, Boz. Majwaj! Chyba Cię znam.
Znam go!
Basia Cię zna. Może topka dziesięciu filmów, na które czekasz w dwa tysiące siedemnastym roku. Wiesz co, w zeszłym roku zrobiłem coś takiego i ta topka nie była jakoś specjalnie lubiana w komentarzach, więc nie wiem. Nie czuję jakiegoś ciśnienia chyba przez to, żeby to w tym roku zrobić. Może to zrobię, ale mówię, na razie mam tyle pomysłów, tyle rzeczy do nagrania i wrzucenia na kanał, że musiałbym mieć czas na codziennie kręcenie i, i codzienne, codzienne kręcenie i codzienne montowanie materiałów, żeby coś takiego wrzucić. To było, to byłoby gdzieś teraz na dole listy rzeczy, które chcę wrzucić. Zresztą ostatnio na topce, na pierwszym miejscu najbardziej oczekiwanych filmów dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące szesnastego roku był Batman versus Superman i wszyscy wiemy, co z tym się stało. No więc może, ale raczej nie. Raczej, raczej, tak, raczej taka topka się na kanale nie pojawi. Mam dziwne wrażenie, że jakieś takie małe, konkretne odpowiedzi wam udzielam. Przepraszam. Marecki i jak Westworld. Ja obejrzałem cały sezon w dwa trzy wieczory i mnie nie porwał. Jak cię nie porwał, jak obejrzałeś dwa trzy wieczory? Jestem wręcz zaskoczony wysoką notą na Filmwebie. Jak, znaczy dobra, no ja mówię przez pryzmat siebie, tak? Jeżeli ja bym jakiś, jeżeli ja przy tym, przy naszych obowiązkach, jeżeli ja bym jakiś serial obejrzał w dwa trzy wieczory, to znaczy, żeby mnie bardzo porwał. Eee, nam się bardzo podobał. Jest po prostu rewelacyjny serial, świetny klimat, Daje, że tak powiem, trochę mięsa do takich ciekawych przemyśleń nad różnymi sprawami. E, rewelacyjne aktorstwo, po prostu Anthony Hopkins dostał jedną z lepszych i ciekawszych ról, które miał do, które dostał do zagrania od dawna moim zdaniem i zrobił to po prostu zamiótł. On i Ed Harris i ta Evan Rachel Wood, zdaje się, oni po prostu zamietli tym serialem, tymi rolami. To jest świetna rzecz. Ja wiem, że ona może nie być dla wszystkich, bo to zawsze jest kwestia gustu, tak? Tobie się coś spodoba, mi nie i na odwrót. Ale ja gorąco bym zachęcał do każdego, żeby przynajmniej dać temu serialowi szansę. To jest taki, ja zauważyłem, że seriale H B O tak, tak też mają, że one się powoli rozwijają na zasadzie jest pierwszy odcinek, okej, jest w miarę ciekawie, ale tak bez szału, drugi odcinek, no już trochę coś tam się zaczyna dziać, trzeci odcinek, okej, wchodzę w to i czwarty już jestem po prostu na haju. To tak wyglądało moje przeżycie z Westworld i dlatego uważam, że to jest coś, co powin-, co ludzie przynajmniej powinni na to spojrzeć. P S Najeźdźcy z północy już od dawna u mnie, instrukcja lekko strawna, teraz tylko grać. Tak jak już zagrałeś, to daj znać, bo ja mówię, będę grał niedługo. To tyle, jeśli chodzi o pytania. Marecki, bardzo ci dziękuję za pytanie, dziękuję wszystkim za pytania. Jeżeli macie jakieś inne pytania do mnie, albo słuchajcie do Magota, tak jak widzieliście, Magot coś yy, nagrał u siebie i to mi podesłał, ja to wmontowałem, więc nic nie przeszkadza, nic nie stoi na, na drodze, żeby zadać mu jakieś pytania, on na nie odpowie gdzieś tam u siebie, prześle mi je i ja je domontuję. Więc jeżeli macie jakieś, jakieś pytania do Magota, piszcie śmiało również w komentarzach, tylko tam zaznaczcie, że to jest pytanie do Magota, albo jakieś pytanie do mnie i do niego, żeby każdy z, na, każdy z nas odpowiedział. I sobie to, my już sobie to ogarniemy. Więc piszcie w komentarzach pod spodem i za tydzień w odcinku dostaniecie odpowiedzi. To tyle, dzięki wam bardzo za oglądanie i tradycyjnie chciałem was zaprosić do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!